Witam Was serdecznie, z tej strony Niedźwiedź, Denis Labryga, czyli boss Freak Fightów. Na wstępie, abyś nie przegapił moich materiałów, zasubskrybuj kanał, zostaw po sobie komentarz, łapeczkę, a ja Ci, słuchaj, z tego oto miejsca, czyli z mojej chałupy, serdecznie dziękuję i pozdrawiam. Jeżeli chodzi o walkę z Natanem Marcfelem Marconiem i Adrianem Ciotą Ciosem, która miała się odbyć 5 kwietnia na Fame 25 w Częstochowie. Jest to walka, która stoi pod wielkim znakiem zapytania.
Wiadomość dla widzów. Nie zawalczymy na gali Fame, nawet w sumie nie wiem jakiej. Po prostu na tej, która miała być z Mariuszem Pudzianowskim.
A finalnie okazało się, że na miejscu czekał Denis Labrygaz.
Labryga. Labrygaz. No. Dlaczego nie zawalczymy? Ponieważ jak wam mówiłem, mieliśmy kontrakt na Mariusza Pudzianowskiego.
Walkę Pudzianowskiego.
I teraz macie na ekranie screena właśnie z kontraktu. Jak się okazało na miejscu, jest to Denis Labrygas. Co prawda kontraktu nadal do tego nie mamy.
Panowie, którzy są samozwańczymi good boysami, bo za takich się uważają, wykręcają się z kontraktu, o którym byli poinformowani. Słuchajcie, byli poinformowani przez federację, która w tych sprawach, jeżeli chodzi o umowy i ich zapiski na walki, są po prostu rzetelni w tym, co robią. Prostym przykładem jest fakt, że jakby nie wiedzieli, że walczą ze mną, to by nie wychodzili na nasz panel. Oczywiście zgodzę się z tym, że miał z nimi walczyć w pierwszej kolejności Mariusz Pudzianowski. Słuchajcie, lecz Mariusz po konfrontacji ze mną na sali treningowej, w której na co dzień trenujemy WCA Fight Team. Za Pudziana. Pudzian od roboty mówi, dzwoni do mnie, mówi, słuchaj, mówi, młody, weź tam pojedź, mówi, zrób porządek, porozpierdalaj te głowy, bo się w dupach poprzewracało, nie? Mówię, Maniek, dwa razy nie musisz namawiać, wiesz, o co chodzi, mówię, jestem, nie? Wiesz, z Mariuszem, kurwa, trenuję na co dzień, wiesz, o co chodzi, jest w porządku, mówię, kurwa, załatwimy to, nie? <laughs> Widzicie, Mariusz miał pełne ręce roboty, więc przejąłem inicjatywę i za wszelkie obelgi kierowane czy to do mnie, czy to do naszej ikony sportowej, na której między innymi ja, czy kochani wy widzowie, się wychowywaliście. Słuchajcie, nadzwyczajnie czerpiąc inspirację z takich oto postaci sportowych. Nie można popuścić takim dwóm, słuchajcie, muchomorom, którzy myślą, że przejdzie im to płazem i będą sobie robili co chcą i kiedy chcą. No nie, tak nie będzie. Śmieszny jest fakt, że jeden wiedział o walce ze mną, a drugi, czyli Adrian Ciota Cios, nie wiedział.
Co prawda kontraktu nadal do tego nie mamy.
Do mnie nawet nikt nie zadzwonił od czwartku odnośnie warunków jakichkolwiek i dalej czekam na telefon, więc w ogóle fajnie, jakby ktoś do mnie zadzwonił odnośnie tej walki.
Tak jest. Ja dostałem po prostu informację już ze stawką, czy taka mi pasuje. Ja powiedziałem, że nie, to oni powiedzieli, dobra, masz stawkę pudzianową. A co jest najśmieszniejsze, nadal do dnia dzisiejszego, kiedy oglądacie ten film, nikt do Adriana nie zadzwonił. Nie napisał w ogóle, czy hej, Adrian, czy ty może zgadzasz się na Denisa Labrygę?
Działacie razem jako samozwańczy good boysi, a jeden pierdoli co innego i drugi pierdoli co innego. Nie jesteście ze sobą w ogóle spójni, panowie. Słuchajcie, good boysi w swojej wypowiedzi stwierdzili, że mieli przy sobie środki bezpieczeństwa, albo zagrażali im między innymi dwie największe pussy w Polsce, czyli Denis Załęcki, pseudonim Zamienki,
Lecimy z k***ami, nie ma co czekać, lecimy z k***ami, także działamy.
Czy drugą
Podnieś łapy!
Jak zdążysz?
chęcią?
A few minutes later.
Kurwa, że przyjść wyjebane, kurwa.
O, ja kurwa jebana!
A, kurwa.
A już
Ale reżyserka jest bardzo sprytna.
czy też Bartosz Szachta, pseudonim Szlaban. Serio czuliście zagrożenie? Serio? Ja pierdolę.
Co w kiblu siedzisz? Co w kiblu siedzisz? Co ty, chłopie?
Dobrze wiedzieliście, że ja tam będę.
Jak się okazało na miejscu, jest to Denis Labrygas. Co prawda kontraktu nadal do tego nie mamy.
I wiedzieliście też również, że się nie będę z wami cackał. Tylko wykonam to, co powinno się już z wami dawno zrobić.
Chcę się z wami gadać, nie zasłużyliście na moje słowa. Jebać was Polaków. <laughs>
Then you want to fight everyone.
Prowokacyjnym, słuchajcie, ruchem był tutaj Adrian Ciota-Cios, który wyciągnął gaz, zanim ja, słuchajcie, miałem wykonać ostateczny ruch w stronę Natana Marcwela Marconia. To sprowokowało, że Adrian Ciota-Cios wyciągnął ten gaz, rozwścieczenie niedźwiedzia do takiego stopnia, że ochrona po prostu nie mogła mnie utrzymać. A na dogrywkę, czyli na kolejną konferencję miałem być, słuchajcie, to jest zaskoczenie, wprowadzany w kaftanie bezpieczeństwa, abyście wy, samozwańczy good boysi, nie narobili w pieluchę. Głupie pierdolenie z waszej strony jest takie, że ochrona mi dała przyzwolenie na to, że mam 5 sekund i powinienem je wykorzystać w pełni.
I najlepsze jest to, że chwilę przed atakiem Labrygi padło stwierdzenie, które usłyszeliśmy.
Dobrze w tym wszystkim.
Czyli masz 5 sekund, wykorzystaj to. Od ochroniarzy.
Po to, żeby nas ośmieszyć, żeby Labryga mógł wyjść na tego, o, najebałem ciosa Natana, zrobiłem im krzywdę, jestem super.
Tak. Tak. Tak.
To jest po prostu kłamstwem.
Zobaczcie, jak go chronią. Ale masz farta, ty, ale masz farta! Że mnie wpuścić nie mogą do ciebie. Wiesz, co by ci pękło, nie?
Słuchajcie, ochrona z Fame MMA są to profesjonaliści w swoim fachu.
Niedźwiedź. Dobra, dobra, dobra. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Dobra, już, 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 już. Pójdziemy razem. A gdzie on idzie? Na tą stronę. A nie, przecież tu szachta jest, no nie może tu. No gdzie? No gdzie? No to ja mam ustawiać. Ten też ma spinę. No też ma spinę, no gdzie?
Prosimy o przypomnienie, gdzie siedzi Denis.
No gdzie?
Zapraszamy cię z prawej strony sali.
A co? Co kurwa? Co?
Panowie, dajmy wejść.
A że ja znalazłem moment, w którym zaznaczyłem swoją pozycję, dając wam, Good Boysi, lekcję wychowawczą, a przy tym satysfakcję polskiej ludności za te czyny, no to to jest moje. No słuchajcie, los tak chciał, że była okazja, to ją wykorzystałem. Nadzwyczajnie. I na pusto. Słuchajcie, nie wracam, chociaż nie powiem, no wkurwiony jestem, bo kolejny raz jakieś pusy się wysypują z walki. No to myślę, że federacja znajdzie godne zastępstwo, żeby wypuścić mnie do klatki 5 kwietnia na Fame 25 w Częstochowie. Tym samym zaspokajając fanów freaków. Podsumowując, zrobiliście z siebie Good Boysi pośmiewisko, kręcąc jak to nie wiedzieliście o kontrakcie ze mną, robiąc z federacji najgorszą.
Coś ci powiem. <laughs> Poziomko. <laughs> Spiździła. Coś miałaś, ale już tego nie masz. Poziomka.
Ale sobie to jest wszystko sztywniutko.
Coś miałaś, ale już tego nie masz. Poziomka, kurwo. Już tego nie masz, bo to coś już jest moje. Przychodzisz tutaj wydusić pieniądze od poważnych ludzi? Ty ćpunie pierdolony.
Prawda jest taka, że po konferencji obsraliście rajtuzy i doszło do was, że ta gra jest niebezpieczna. A ja serio myślałem, że prędzej wyjdziecie do walki ze mną niż te dwie pruj dupy. Wiadomo, o kim mówię. Pozdrawiam i do następnego.